Witamy się, Remik.
Witaj się.
Czołem i cześć.
Opowieści dziwna treść.
Tak jest.
No, nowe przywitania są. Kiedyś była, jak Legia Warszawa zmieniła sobie logo, to było takie hasło: nowe logo dla nikogo.
Mi się ostatnio podobała ta...
<laughs>
Eee, co to był ta pani od Legii? Rzecz, rzecznik prasowy.
Rzecznik prasowy.
Ale siedziała, nic nie mówiła.
No bo rzecznikiem prasowym była.
Tylko robi za wygląd.
Nie, w prasie się udziela. <laughs> Dobra. Aura dzisiaj jest niesprzyjająca do tej historii, ale będziemy starali się was wprowadzić w atmosferę sierpniowych, ciepłych popołudni. Rzecz się...
Wczoraj było ciepło.
Gdzie?
Tu. Tylko wiatr zimny.
Na tej, na tej kwaterze, co spaliśmy, było ciepło, co? Darek wybrał kwaterę, słuchajcie. Ło! Ło! Historia się dzieje w sierpniu. Ja ją znam z opowieści, mnie nie było. W roli głównej pan Sławek Szuszkiewicz, słynny producent cykad i woblerów z Nadbobru.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy pana Sławka. S S. Z S S też się wiąże fajna historia, ale to kiedyś krótko opowiem. No i, znaczy z tym logo S S. Sławek pojechał, słuchajcie, w sierpniu na Bóbr. No bo stwierdził, że na Bobrze w sierpniu, no to co? Najlepsze pstrągi biorą. Duże byki.
Końcówka sezonu.
Końcówka sezonu. W sierpniu bardzo często w tamtym górzystym terenie bywa tak, że w nocy jest bardzo zimno, a w dzień jest ciepło, jak to sierpień. Sławek wybrał się, słuchajcie, na odcinek, o którym ja wam kiedyś opowiadałem w, w jednej z poprzednich historii, e, gdzie spaliśmy z, ze Sławkiem w workach, w, e, jako śpiworach.
To była historia.
Tak, to jest też dobra. Rzecz się dzieje e, nad Bobrem, Sławek idzie na pstrągi, łowi lorbaski. No ale tak mu się to łowienie lorbasków spodobało, że postanowił zostać na noc na Bobrze. Jak to u Sławka.
Normalna rzecz.
Tak. Idzie, łowi, łowi, zrobiło się szaro, ale że dobrze brało, to wszedł w cuk i mówi: nie będę, mówi, szukał sobie jakichś specjalnych po drodze legowisk, pędzę szybko, bo po drodze, wiem, jest fajne bardzo miejsce, gdzie ja będę mógł się zalogować i sobie pospać, nie? Jakaś tam, mówi, ruinka taka, on mówi, tam sianko było, coś, będzie spał. No i dobra, i polazł. Ale zrobiło się ciemno i się Sławek, słuchajcie, zgubił nad Bobrem. I nie może, ciemno w tym lesie, słuchaj, tam już takie pagórki są wysokie, ten bóbr płynie w takich wąwozie, krzaki, drzewa, ciemno jak cholera. Zaczęło się robić coraz chłodniej.
No i Sławek szuka tak, wiesz, gdzie to kurde jest? Mówi, coś mu się tu nie podoba. A jest, mówi, murek, rzeczywiście, to tu, ale że nie chciał łazić, bo tam pamięta jakieś studzienki były na ziemi i się bał chodzić po tym, a ciemno jak cholera, żadnej latarki, żadnego nic. To mówi, dawaj pod tą, mówi, pod tym murkiem, tu sucho, ładne sianko, mówi, się położy, okrył się kapotą i śpi. I w nocy mu się zrobiło, słuchajcie, tak zimno, bo pewnie spadło koło zera, może z pięć stopni, on bez żadnego śpiwora, bez niczego. Że, słuchajcie, praktycznie nie spał i miał omamy ze stres, znaczy ze stresu, ze zmęczenia, z zimna, nie mógł spać i mu się cały czas w głowie roiło, że jakieś łańcuchy dzwonią, że on umiera, że się kończy życie jego, że on nad wodą. Jemu się zaczęły historie lata jego młodzieńcze. On tak wszystko mi ładnie opowiadał, on by jeszcze lepiej ode mnie to powiedział. No i mówi, że rano to już go tak telepało, że mówi już tak, tak spał, oczy zamknięte i mówi umarłem.
Myślał, że umarł.
Myślał, że umarł. Mówi umarłem, bo on mówi już nóg nie czuł, rąk nie czuł, już mówi koniec, już ciepło mu zaczęło robić, on mówi, że już odpłynął, już poleciał do góry. I mówi, że cały czas tylko te dźwięki łańcucha, mówi, że idzie kostucha po niego. Tak, idzie ko- kostucha, Darek tak pokazuje. Mówi, że idzie po niego śmierć, już go zabiera, mówi, no już i on się już godzi. I tak na koniec jeszcze chciał, mówi, popatrzeć na ten, na rzekę, ostatnim, ostatnim spojrzeniem, wiesz, otworzył oczy, patrzy, taki piękny poranek nad Bobrem, rosa wszędzie na trawkach, takie kropelki się porobiły, para nad tą rzeką, słońce czerwone, wiesz, wschodzi, żółte wschodzi. I nagle mówi, patrzy, krzyże są. Wszędzie dookoła krzyże. Jemu się wyobraża, on nie wie, czy on widzi tą rzekę, czy te krzyże, czy co to jest. I nagle w pewnym momencie łańcuch dzwoni, dzyn, dzyn, dzyn i po tych krzakach idzie. On już się położył, o kostucha, on się położył, już tak będzie umierał.
Kostucha.
Przymknął oczy i nagle takie coś na niego, chlas go w mordę. Sławek otworzył oczy, a to krowa z łańcuchem.
<laughs>
I jas go jęzorem po gębie. Sławek na równe nogi wstał, patrzy, na cmentarzu się położył, starym, opuszczonym gdzieś w krzakach. Ja, słuchajcie, jak on mi to powiedział, to przypomniałem sobie jego poprzednie historie, bo Sławek to jest typ kolesia, który się zawsze wpierdzieli w coś. On nie ma normalnie, że u niego się coś zrobi, nie? Że on pójdzie na ryby. On musi coś zrobić, gęś, dostanie gęś.
Często widzę, że otaczasz się takimi ludźmi, znasz takich ludzi. Ja też mam często przygody jakieś.
No kil... Ty?
No, ale nie wędkarskie, tylko ze sprzętami różnymi rodzaju.
Ty z bombą miałeś dobrą historię, ty powinieneś o, z bombą. Darek się boi opowiedzieć, Darek miał, namówcie go, żeby Darek opowiedział o petardzie, jak znalazł, nie petardę, bombę, tak?
Na rybach, petarda.
Bombę, bombę i <laughs> wybuch. Porwało go całe.
<laughs> Z ciebie porwało, to nie było śmieszne wcale.
Dobra, koniec, idziemy łowić.